Cześć, witam Państwa bardzo serdecznie i pozdrawiam. Ja postanowiłem dać drugą szansę Forspoken, bo jak już wiecie, ogrywałem to demo przez chwilę z Państwem i nie wyrobiłem sobie najlepszej opinii. A z jakiego powodu to robię? Zwyczajnie to, że zastanawiam się nad zakupem tego tytułu i chciałbym być pewien, że to jest gra przeznaczona dla mnie i będę się przy niej świetnie bawił. Postaramy się więc spędzić w niej teraz kilka chwil dłużej. Oczywiście Państwo mogą się przyczynić do mojej decyzji w postaci łapek w górę i subskrypcji pod tym filmem. Zatem dłużej nie przedłużając, zapraszam do oglądania i mam nadzieję świetnej zabawy wspólnej. Mhm. Zmieńmy sobie styl, drodzy Państwo. Jelonek już jest nasz.
Oof. Gross.
Na razie zbieramy wszystkie surowce. Myślę, że tym krukom czy coś w tym rodzaju zdecydowanie możemy uciec. A jak tu na to byśmy mogli wskoczyć? Okej, fajnie to wygląda. Możemy się tu wspiąć na górę. Okej. Czyli tak to wygląda. Wymaga to jeszcze treningu od nas. A kto tutaj na nas się odzywa? Czy to nasz głos w tym momencie? Dobra. Lećmy do jakiegoś celu, drodzy Państwo. O kurde. Pięknie to może wychodzić. To może być coś, ten magiczny parkour.
It certainly can't be a
To może być coś dobrego w tym tytule.
Beyond the door, she was greeted by the most miraculous sight.
Somewhere to lie the fuck down.
Let's see. Any interesting books?
To musi być nasze drzewko jakiejś umiejętności, tu że nie gramy od początku pewnie z tego względu. Mamy je wypełnione w pewnym stopniu. Tu myślę, że możemy się zdrzemnąć, skoro jest łóżko. Ciekawe, czy będzie taka sama mechanika z tym spaniem, jak w przypadku Elden Ringa z ogniskiem, że po odpoczynku wszystkie potwory się zrespią i będziemy musieli na nowo z nimi walczyć.
Huh. What's this? I can make something seriously good with this.
Jakiś list z starodawnych czasów, long, long ago. Tu kolejny list.
Thinking of making something?
Upgrade. Może możemy coś zupgrade'ować, to by się nam przydało. Liquid materials. Czyli nie możemy w tej chwili, przypuszczam. Ja z Państwem oczywiście poznaję to menu. Naszyjnik. A nie, możemy hold to proceed. Słuchajcie, drodzy Państwo, skoro możemy z tego skorzystać, a podwija nam to zdrowie, może nie obronę. Pytanie, ile my mamy tych materiałów? Kurczę, tak szybko będzie szło podbijanie sobie statystyk w tej grze? No może tak być, drodzy Państwo. To byśmy musieli się przekonać od początku, a ja też Państwu
All right, let's move.
Yes, we've a long way to go yet.
jeszcze nie wspominałem, że premiera Forspoken ma mieć miejsce, drodzy Państwo, już dwudziestego czwartego stycznia, więc to nadchodzący poniedziałek.
Ugh, nuclear. Ah!
Ja nie wiem też, kiedy Państwu udostępnię to demo jeszcze na kanale. Czy to będzie piątek, może sobota, zobaczymy już sobie. Póki co ścieżka nas prowadzi przez ten most.
I'd imagine you'll have this wrapped up pretty quickly.
Yep, no sweat.
Jeszcze ptaki, o Jezu, czym tu na nas walnęli? Możemy... Okej.
A little less.
What do you think I am? Superhuman? Ugh. Ugh. Ugh.
O, jeden leży, ale...
Yeah.
Musimy przejść jakoś przez ten most.
I mean, if it's happening, it's happening, right?
Right, right. Kurczę, nie wiem, jakiś pusty ten świat ogólnie tutaj się wydaje w tym tytule.
Yeah.
Now, quickly!
All right. That's it.
A skąd ich tu tyle nasiano?
Mm. Oh. Huh. Incoming. Ah. Ah. Yeah. What? Still not enough?
Focus, Frey.
Oh.
Zastanawiam się, czy z tego drugiego by nie było ich lepiej?
Yeah. Huh.
Zdecydowanie lepiej to nam wychodzi, a ci już uciekają.
Ah.
A czemu? Też Państwu nie pokazywałem, ale gramy sobie tu z włączonym ray tracingiem. Więc, drodzy Państwo, możemy podziwiać to wszystko, co dało się wytworzyć twórcom, a tutaj już się nam prezentuje chyba pierwszy bosik jakiś. Już? Okej.
That's not doing much.
Uh.
Oj kurczę, cały czas cios za cios jakby.
Uh-oh.
Co to za atak? Go jeszcze nie znamy, ale pamiętajmy, że możemy przełączyć. Na odległość też uda się. No nie było to jakieś duże wyzwanie.
Yeah.
Dostaliśmy też za nie jeden punkt,
That's the stuff. Now let's find something we can really get our teeth into.
punkt magiczny jakiś do magii. Tu jest jeszcze jakaś skrzyneczka do otworzenia.
Nah, I'm good. It's not like I'm in training for the world's title.
Sprawdzimy ją, czemu nie, drodzy Państwo.
Better than nothing, I suppose.
Nugget.
I'll be the judge of that. Hey.
Hej, my tu w menu też mogliśmy wybrać y, naszą podróż, gdzie chcemy poruszać. Może spróbujemy to dokładnie w pierwszej kolejności wykonać.
The bridge didn't collapse. Why?
Why would it?
I don't know, just felt like it was gonna. Might as well pocket this. Ah! Oh. Hmm. Check it out, fortress.
Well, it'll be a good chance to flex our muscles.
Uh, I never said we're going. What the hell is this?
I'm not entirely sure. Careful now.
O kurczę, drodzy Państwo, to się zapowiada ciekawie. Co to będzie? Jakieś na czas, jakiś parkour? Nie doczytałem.
All right, here goes.
Time to put your money where your mouth is. There are slightly more of them than I'd like.
Huh, this'll be a pushover. Much obliged.
Well, finish the job.
Ugh.
Mm. Yeah. Uh.
Biją mojego! Odejdź od niego, brzydalu.
Gotta keep moving. Time is money.
Yes, and money is, uh, completely useless in Athia.
A, oni teraz z drugiej strony.
Don't worry, this'll be quick.
I do hope so.
Yep. Uh. Nope, not working.
No zobaczymy sobie to do końca, ile wytrwamy, ale my chyba też sobie tu poziom powinniśmy trudności zmienić, bo to jest naprawdę prościutkie.
Get out of the way.
O!
Oh, come on! Ugh. Whoa, that was a lot.
Well, it seems to be over now.
Seems to be very reassuring.
How many of them are there?
I'm gonna say a party's worth.
Ci już szybcy, drodzy państwo.
Let's dance. Ha! Come on. Now that's what I call a pick-me-up.
Glad you're feeling on top of your game.
Nie wiem, czy pokażę państwu też całą tą walkę, czy po prostu wytniemy sobie odpowiedni kawałek, bo tak powiem, że te wyzwania
That's not doing much.
to niezbyt tutaj pociągające są. Zresztą chciałbym poznać też państwa opinię na ten temat, jak to państwu się podoba.
Done, I guess.
You almost sound disappointed.
Who, me? Hell no. That was plenty.
A czy to jest już wszystko?
Wow, quite a crowd.
The mob mentality. Disgrace.
Nie.
Uh, yeah.
Yeah. Oh.
Trochę muszę Państwu powiedzieć, że ten system walki jest trochę dziki,
Ah.
How do you feel?
Like maybe I'm a genius.
Let's not get carried away.
ale dostaliśmy punkty many. Shore Violet. Okej, wyjdziemy sobie z tego, czyli musimy, drodzy Państwo, pamiętać, że przy tych posągach mamy jakieś wyzwania.
Oh.
Czy ja stąd mogę bezpiecznie skoczyć? Chyba tak, więc biegniemy do naszego kolejnego punktu docelowego z pierwszego zadania związanego z podróżą w tej krainie.
Ah. Yeah.
Frey, stay with me.
Damn it.
There are slightly more of them than I'd like.
Huh, this will be a pushover.
Get out of the way.
Yeah. Woo, feels like I can breathe easy all of a sudden.
I'm very... I don't like the look of this.
Ale czemu straciliśmy nasz znacznik tam? W razie co dobrze, że możemy zawsze biec, nie musimy się wdawać z każdym napotkanym stworem w
Huh, finished in record time.
Poor quality of the opposition did help quite a bit.
walkę. O, tu jest jakiś tryb fotograficzny, czy o co chodzi?
Oh man, I bet the kids in town would love to see this.
It would make for a striking picture, I suppose.
Uh, oh.
On it!
A skąd ich tu tylu?
Ah!
Ja chcę ten, drodzy państwo, tryb fotograficzny sobie zobaczyć.
Yeah. Oh, come on!
Co to się stało?
Mm.
Can't be very satisfying facing enemies of this caliber.
Yeah, it does feel kind of pointless. Gotta get a good angle.
Okej, czyli musimy zdobyć kilka jeszcze wspomnień, drodzy państwo, tutaj.
That's that.
Wydawało mi się, że coś tutaj widziałem do podniesienia, ale mogłem się mylić. Sobie zobaczymy już to, drodzy państwo, na nagraniu. Nie wiem jeszcze, co sądzić o tym tytule, drodzy państwo. Tak powiem, no musimy sobie spędzić kilka chwil z nim, żeby obeznać się, czy te wyzwania będą ciekawe.
If only that were true of every battle.
Staram się sięgnąć do pamięci, kiedy grałem w jakieś demo, ale nie mogę sobie tego przypomnieć, czy z tym ładnie.
Ah. Yeah! Ha!
O kurde, od tyłu, w plecki.
Perhaps avoiding attacks would be better than using me to fend them off.
Aw, worried you might get a little scratch. Ah!
Cześć kolego. Dzień dobry i do widzenia.
Hmm, might as well hold on to this.
Okej, drodzy państwo, za sto metrów miejsce nasze docelowe kolejne.
Might as well pocket this.
Ah, so that's what I was hearing.
No sprawdzimy, sprawdzimy, drodzy Państwo. Nie umiemy wejść tutaj, wskoczyć, zobaczyć, co to jest, czy to jest warte naszej uwagi. Tak mnie miaszło. Tylko nie mówcie, że będziemy walczyć pod wodą, to by mogło być kozackie. Ale nie, tu chyba nas jakaś magia napełnia, czy coś w tym rodzaju. Kurczę, nowe. No niekoniecznie chciałem wyjść w tym momencie, drodzy Państwo, no ale tak wyszło. Trzy obiekty kompletne. Bardzo fajnie. Też widziałem autozapis, ale jeszcze sobie do tamtego punktu czmychniemy w tym odcinku. I kolejny, myślę, zrobimy sobie kolejne zadania już w następnym. Dobra, już z tymi krokodylami nie wchodzimy w bliski kontakt. Trzeba przyznać, szybko się tu biega dość. Wiesz co, do ciebie mi się nie chce podchodzić, więc ciebie tak załatwimy. Dzięki.
Needn't have worried about you coming out of that one unscathed.
Aw, you were worried about me?
Only in as much as I'm done for if you get yourself killed.
Incoming!
Dosyć trzeba przyznać, że tutaj wielka, otwarta mapa.
Eh.
Czyli można im podkraść zasoby.
Huh. Yeah. Ah!
Nie trzeba wcale wyzwolić, jakbym powiedział, rzekł tu tego miejsca,
I put in some serious work there.
It was an acceptable effort, yes.
żeby zdobyć te zasoby.
Wow, motivational goal.
Okej, następny punkt.
Well, this doesn't look good.
Yes, something seems to have drawn the brake here.
Dobra, zejdź z tego, kobito.
But I expect you can clear it away with your powers.
Gdzie ty skaczesz w tym momencie?
Give it a try.
To jest zdecydowanie nasz punkt. Pięknie. Czy to będzie kolejne z wyzwań, skoro mamy ten posąg, czy jak to nazwać? Monument. Dobrze. Ale tu mi się coś jeszcze pokazuje. Czy to jest nasz punkt docelowy? Zobaczmy naszą podróż. Nie, no tu mamy skompletowane pięć obiektów. To by wyglądało, że tutaj możemy jeszcze tylko parę rzeczy zrobić w tym demo, ale no to powinno być wystarczające, żeby sobie wyrobić opinię. Także drodzy Państwo, z pewnością nagramy sobie drugi odcinek jeszcze. Postaramy się ukończyć to całe demo. Zobaczymy, z czym to się je. Być może poużywamy innych broni, innych ataków magicznych w kolejnym odcinku. I jeżeli Państwo dotrwaliście tutaj do końca, zasubskrybujcie koniecznie kanał i zostawcie łapkę w górę. Cześć, do zobaczenia.